Podobno CD Projekt Red więcej warty od Szacun. Kto by się spodziewał, że poza kosmitami Los Santos najadą moderzy i hakerzy, zwłaszcza po tak ogromnym przypływie graczy z darmówki od Epika. Czego można się zatem spodziewać po zalogowaniu? Spawn losowych przedmiotów, przeciążanie serwerów, deszcze npc tów Ciekawe, kiedy Rockstar ureguluje całość. Jeśli ciekawi was jakie zmiany dotknęły walwową karciankę Artifact, to szykujcie się na przyszły tydzień, bowiem deweloperzy zapowiedzieli zapisy do wersji beta gry. Priorytetem będą gracze już posiadający podstawową grę, reszta klasycznie będzie dawkowana. No i nie wszystkie tryby będą dostępne od razu. Podobno dziś możemy spodziewać się premiery trylogii Mafia. Otrzymamy jednak tylko odświeżoną dwójkę i pełną trójkę, zaś na jedynkę przyjdzie nam czekać do końca sierpnia. Wyciek sugeruje cenę 289 zł za te trzy gry na PlayStation 4. W tle widzicie zwiastun, który również wyciekł. No szaleją ci panowie! Kolejne wieści ze stajni Ubisoftu Valhalla ma mocno skupiać się na osadzie i jej mieszkańcach. Zbudujemy z nimi relacje, każdy otrzyma swoje imię, nie będzie tylko NPC-em. Ponadto niektóre konflikty rozwiążemy dyplomacją, a i nie uświadczymy blokad pod pretekstem progresu. Ktoś tu znów zaszalał ze zjadaniem miejsca na dysku. Najnowsza aktualizacja do Call of Duty Modern Warfare i Warzone wymaga kolejno 20GB na PS4, 31 na Xboxie i 26 na PC. Problem leży w tym, że dwie mapy, kilka modeli i balans zdaniem graczy nie powinny tyle ważyć. Ja osobiście uwielbiam teorię, że to specjalnie by usuwać inne gry. Co tam w segmencie ploteczek? Ano klasycznie już kolejny tytuł ekskluzywny z PlayStation 4 ma rzekomo trafić na pecety. Tym razem padło na Bladborn i co ciekawe, tajemniczy donosiciel mówi o większym zaskoczeniu. To nie jedyna gra z konsoli mająca zostać zapowiedziana jako port na komputer. No i zmiana daty pamiętajcie Gamescom Online 27 sierpnia.